Haputysz!
Słyszysz?
A jest. I są znowu oni, w tym samym składzie. Yo, yo, siema Saza.
Siema, Mativizo.
Let's go.
Uwaga! Ten film zawiera martwe piksele, chybione cele i niską widoczność. Twórca nie ponosi odpowiedzialności za wściekłość, bóle głowy lub frustrację spowodowaną oglądaniem. Jeżeli szukasz profesjonalnej rozgrywki, to muszę cię zmartwić. Oglądasz na własne ryzyko.
Hello.
I kupię ja sobie czołga po ostatnich wygranych.
Krótutum. Zadymę.
Uuu.
O ty Franco.
Widzisz tego czołga?
Weź ty go schowaj lepiej.
Zobacz, jak ci dam tam dwuseteczkę tym czołgiem.
Matko, co to za trasa? Patrz, jak jedzie za mną. I chłop. Dawaj mnie turbo. Hehehe.
Jezu, ale to jest dziwne. Kręcisz się tylko i kręcisz.
No.
A ty gdzie jesteś?
Przodu. O, koniec kręcenia.
O no.
Potem przejazd przez rurę.
To ja jeszcze dla widza.
O, trochę mnie ścięło.
To jeszcze dla widza zrobiłem piruecik.
<laughs> Nice. Co, ty strzelasz we mnie?
No.
LOL. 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 LOL!
Jak nie przestaniesz jechać, to cię zastrzelę.
A dobra, to nie przestanę.
O!
Kabusz!
Fajny czołg?
Fajne. Tylko nie strzelaj we mnie.
Będę. Lubię.
Nie budziesz.
Będę.
Tak? Chcesz ze mnie strzelać?
No, no co no, bratku?
To ja teraz jadę samochodem Gucci.
To ja jadę autobusem.
Say what? Wielka runda. Ciki, ciki, au. W warsztacie. Wielka runda w warsztacie, bracie. <laughs> Jedziemy.
Spokój się. Widzisz te dopalacze z tyłu, co mam?
Widzę. Jeszcze nie widzę. O, teraz widzę. Co ty zrobiłeś? Gucci jedzie!
Kogo nie widzę.
O, walnąłem.
Perfect Gucci, ale Praga, a ona jest Gucci. O. Ej, tym autobusem się ciężej jedzie, bo jest większy. A on jest jeszcze pierwszy. A czym prawym on jest pierwszy.
Pierwszy, bo jestem master.
A. Teraz ja jestem pierwszy. O kurde.
Uhu!
Ale byś miał kloca. O kurde, wypadłeś?
No.
Ja też.
A tak ładnie mi poszedł ten zakręt, kurde. Oj, oj. Nie!
O, kto kończył frajerzy?
To za słownictwo. O, 360 zrobiłem.
Jak się wyjeżdżało?
Spacja.
O. Perfect Gucci, ale Praga. Ona jest Perfect Gucci i MATIVIZO to niezła Praga.
Jedziemy po chłopa.
O nie, wyprzedził mnie. No i ladzi.
Au. No nie, jak jest fajny wyścig, to ty lagi musisz mieć.
A to nie na mnie miej winę, to twój internet.
To nie mój internet, to twój laptop.
O ty.
Dobra, to skończę to jak najszybciej. Żebyśmy mogli jechać następny. No, gdzie się ślizgasz? Bęk. <laughs>